Siema, trochę mnie nie było. Dzisiaj ładna pogoda, to musimy zrobić jedną rzecz. Mianowicie muszę wymienić zawias w moich drzwiach, bo zaczął strzelać przy otwieraniu. Jak słychać, to z obu stron. Także będę go chciał wymienić. Tutaj go trzyma jedna śruba i tutaj dwie. Żeby to zrobić, muszę zdjąć boczek. Już mam trochę odkręcone. No co, biorę się do roboty. Gdyby ktoś pytał, to to jest numer oryginalny. A przy okazji, że będę miał zdjęte boczki, to obkleję drzwi matą. Ok, boczek zdjęty. Wygląda to tak. Tą folię zerwę, nakleję matę. Tutaj już kiedyś sobie zmieniłem głośnik. Już nawet nie pamiętam, co to jest, no ale nawet dosyć to gra. No i tu musimy go tak czy tak wyjąć, żeby ten zawias zmienić. Jak na razie idzie spoko. Zawias mam tutaj. Tak on wygląda. Niby oryginał. Problem jest taki, że właśnie w tym starym tutaj, co mam przy samochodzie, wyrobiło się w tym miejscu ten łeb tutaj. I przy otwieraniu jest trzask. No mam nadzieję, że to posłuży dłużej. Także robimy dalej. No i dobra, wygląda to tak. Głośnik wyjęty. Marka DD Audio. Redline, jak widać. Tu jak go wpinałem, to nie zastosowałem tych przejściówek, tylko zarobiłem kable na wsuwki. Bo i tak nie myślę tutaj zmieniać głośników. A jeżeli zmienię, to raczej będą na wsuwki albo na normalne zaciski, także oryginalna wtyczka mi tutaj w ogóle nie jest potrzebna. Ja i sorry, że tak pokazuję, ale nie jestem obyty w nagrywaniu na YouTube. Tam już kiedyś sobie obkleiłem matą w środku. No a dzisiaj myślę zrobić tutaj w koło resztę, tak jak już wspomniałem, że głośnik wlatuje tutaj i będę odkręcał. Będę odkręcał, <laughs> będę odkręcał tam. No jest zmienione. Próba. Teraz to nie słychać tych drzwi w ogóle. Elegancko. To lecimy dalej.
Okej, mamy to, no i tak to wygląda w tej chwili. No i dobra, prawa zrobiona.
Biorę się za boczek.
Poszło nawet ok, teraz od kierowcy strona. Mam nadzieję, że pójdzie szybciej teraz.